Moją koleżankę, która nie chce pokazywać jeszcze twarzy. Masz.
Ale dzisiaj pokażemy.
Tylko nie pytajcie się, dlaczego ja jestem w piżamie, okej?
No właśnie.
Brysia.
Pamiętasz?
Idziemy.
Masz.
Idziemy, bo już tak spóźnione jesteśmy. Tutaj ja idę do kasy tylko. Się umówimy. Przyjedzie tam, przyjdzie. Lea.
Chodź.
Tak, na nas zostanie. Tak?
No.
Tak, Gabrysia?
Mhm.
Ui!
W restauracji.
Ej, ja, to pogramy 90.
No, dzisiaj gramy.
Ale ja bym chciała, żebyś pograła też troszkę ze mną te potworne fale bufu.
Okej, no to dzisiaj gramy, jak wrócę do domu w dzień.
Może też weź telefon popatrz pograsz.
No mama, przecież biorę.
Bardzo się cieszę. Weź się
Ej, Lea, ja muszę kończyć.
Babka! No to czekaj.
Oh my god. Widzowie,
Ej, nagrajcie, ja robię. Miau, miau, miau.
musimy kończyć, bo ja jadę do mojej babci.
Musimy kończyć. Pa, pa!
Pa, pa!
Pa, pa!